Beka z ruchania. Jak kurwa w ogóle to można robić? Przecież to jest tak prymitywne, że ja pierdolę. Jakieś kurwa dziwne frykcyjne ruchy w to i z powrotem robione kawałkiem odstającego mięsa, którym na co dzień się sika i wkładanie go w obleśną samiczą szparę obrzepioną obrzydliwym śluzem. No kurwa! Jeszcze do tego jakieś pozycje, zabawki, wibratory, kajdanki, gra wstępna, przebieranie się za jakieś postacie, kurwa ruchanie to jakiś kabaret jebany. A potem jeszcze te śmieszne ruchy w pochwę i wymienianie się jakimiś zjebanymi płynami, lizanie rowa i tak dalej. Na dodatek jebie niektórym stamtąd, a przy erekcji wypływa ci ten pierdolony magiczny płyn i od razu odechciewa się ruchać. Zastanawiasz się, co ty odjebałeś, jeszcze jakieś kurwa przytulanie, no ja pierdolę, trzymajcie mnie. Pierdolone, pojebane ludzkie instynkty, widzisz nagiego człowieka innej płci i od razu ten śmieszny mięsny fiflak między nogami staje do góry. Przecież to jest śmieszne, kurwa mać, czemu ludzie nie rozmnażają się bezpłciowo? Prawdziwe przyjemności to nauka, słuchanie muzyki, czytanie książek, podróże, a nie jakieś pierdolone instynkty plebejskie, czyli poruchać, popić i poćpać. Kurwa, przecież seks nie wygląda jak w amerykańskich pornolach, tylko jak prymitywne nagrania z Polski i Rosji, gdzie jebie się Karyna z płaską dupą, cyckami, z wielkimi sutkami, które zajmują 90% powierzchni cycków, z jakimś sebą suchoklatesem, który spuszcza się po kilku minutach, w tle jakieś stare meble z epoki socjalizmu, cebulacka kołdra, stary dywan, no super romantyczna atmosfera, kurwo. W 90% przypadków tak to wygląda. Jak próbuję sobie wyobrazić z perspektywy trzeciej osoby, to kurwa nie mogę. Jakbym w trakcie ruchania o tym myślał, to bym się zesrał ze śmiechu. Jebać ludzi.